Siema widzowie, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy w Minecrafcie na Wojanowicach i dzisiaj będziemy niszczyć, dokładnie tak, będziemy niszczyć te, tą restaurację, która i tak jest trochę zniszczona. Yy, na kreatywie oczywiście. I będziemy naprawiać wszystko, trawę i tak dalej. I tutaj. No to zostawcie, jeżeli wam się spodoba film, zostawcie łapkę do góry i subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnego filmu na moim kanale. A my przechodzimy do niszczenia. A tu co jest? A tu nic nie ma? Dobra, to stawiamy dirta. Dobra, niszczymy co tutaj. To, co tutaj jest, musi zostać zniszczone niestety. O! Miała być tu jakaś pułapka, widzę. Dobra. Ech, mam nadzieję, że to nie, jakoś nie długo nie potrwa. A tutaj zaznaczyliśmy to, dobra. Dobra, na razie zniszczymy. Ile tu tego? Yy, dobra. Zaraz, widzowie, weźmiemy T N T i to T N T wysadzimy. Dobra, bierzemy T N T. Dobra, czekajcie. Mamy T N T. Niszczymy. Pięknie. Tutaj to musi. Proszę, żeby to nie wybuchło na przedszkole jeszcze. Dobrze. Dobra, trzy T N T, uwaga!
Niszczymy. Proszę na dom Nubka. Kurde, na dom Nubka się to przeniosło. Bierzemy materiały i naprawiamy dom Nubka, widzowie. Musimy to naprawić, widzowie. Nubek się przecież wkurzy, jak zobaczy taki domek swój. Nie, widzowie. Co teraz zrobimy? Nubek się wkurzy. Nubek się wkurzy. Widzowie. Jest, dobra. Nubek się wkurzy, nie? Widzowie. Udało się, a teraz trzeba to zalepić. Zniszczyliśmy to. Bierzemy teraz Spaint. Dobra, bierzemy gąbkę. Dobra, trzeba wszystkie szkody tutaj naprawić, bo Wojanowice tak nie mogą wyglądać, widzowie. Nie ma mowy, nie zostawimy tak Wojanowic. Nie zostawimy tak Wojanowic. Jesteśmy Wojanowiczanami. Dobra. Zalepiamy to dirtem, oczywiście ziemią. Dobra. Tutaj przy domku Nubka najwięcej trzeba. Ej, ej, nie, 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 bierzemy, bierzemy to.
Dobra, widzowie, naprawiamy to. Jeżeli jeszcze, jeżeli się uda, to wam jeszcze w dzisiejszym odcinku coś pokażę. Albo chodźcie, teraz pokażę wam coś. Ostatnio dużo pracowałem na Wojanowicach. Ja się budowałem ostatnio dużo na Wojanowicach. I tutaj jest coś. Jest pierwszy mechanizm, który robiłem na YouTubie. W środku mamy tak tajną bazę, widzowie. Jeszcze nie do końca zbudowana. Będzie więcej, ale patrzcie tutaj. Widzicie to? Crafting. Normalnie crafting postawiony. Widzicie to? I patrzcie na to jeszcze. Mamy takie coś i tutaj. Jeszcze z łóżkiem będę coś kombinował. A na bazę jest bardzo prosty. Prosty mechanizm. Aż się sam zdziwiłem, że ja tego nie potrafiłem. Dobra. Dajcie znać w komentarzu, jak oceniacie bazę. Nikt z Wojanowiczan nie wie o mojej bazie. Nawet Wojan. Nie no, żartuję, Wojan, Wojan, nie, nie ma Wojana tutaj, ale jakby był, to by nawet nie wiedział o tej tajnej bazie, że ja takie coś zbudowałem. Pokażę wam jeszcze raz. Tutaj mamy taką bazę. I tutaj mamy y, tutaj dwa, pit, dwa, y, dwie, dwa pitstony, tutaj pitstony i tak samo z tej strony. Bierzemy teraz y, stone'a i robimy nad tym daszek. Taki o. I taki mechanizm, jak ja tutaj mam. I zamykamy, nie? Mega prosty mechanizm. Mega prosty, widzowie. A wy, jeżeli chcecie więcej takich odcinków, gdzie niszczymy jakieś na przykład budowle na Wojanowicach, które się tutaj nie przydadzą. A oczywiście nie mówimy tutaj o mapie, nie? Ani o domkach, ani o sklepikach. Mówimy tutaj o na przykład takiej scenie tutaj jak ta, albo takich stołach.
Albo o tym więzieniu, które wygląda jak jedno wielkie jajko. Także o tym. Oj, tutaj Wojanowiczan musi coś naprawić. No i teraz klasa. Dobra widzowie. Widzimy się. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Zostawcie subskrypcję i łapkę do góry, żeby nie przegapić kolejnych filmów na moim kanale. A my się żegnamy. Na razie. Cześć!